Witaj, hej, cześć, nazywam się Marek Skupień. Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek, że byłeś na jakiejś imprezie lub na randce, którą opowiadając swoim znajomym podkoloryzowałeś, dodałeś troszeczkę pikanterii tu i tam, troszeczkę fajniejszych scen, żeby cała historia wydawała się fajniejsza? Czy zdarzyło Ci się tak, że opowiadałeś to tak często, że zapomniałeś, co było prawdą, a co było rzeczywistością? Gdy próbowałeś sobie przypomnieć, co tak naprawdę tam się wydarzyło, to po prostu nie potrafiłeś? Stąd właśnie powiedzenie: tysiąc razy powiedziane kłamstwo staje się rzeczywistością. Nie chodzi tutaj o to, że staje się rzeczywistością, tylko chodzi o to, że staje się twoją prawdą. Ty zaczynasz w to tak mocno wierzyć, że po prostu zaciera się ślad między rzeczywistością a fikcją. Czy w tym filmie zachęcam cię do tego, żebyś kłamał? Oczywiście, że nie. Zachęcam cię do tego, żebyś zaczął mówić prawdę, ze względu na to, że mam ci do powiedzenia pewną przykrą rzecz. Zostałeś okłamany. Zostałeś okłamany przez społeczeństwo, przez swoich znajomych, być może przez moich rodziców, a na sto procent przez siebie samego. Kłamstwo brzmiało: nie jestem pewny siebie, nie jestem zdecydowany, nie osiągnę swoich celi, nie osiągnę swoich marzeń, nie jestem tego wart. To było kłamstwo. I teraz chodzi o to, żebyśmy wykorzystali dokładnie ten sam schemat, który, o którym mówiłem wcześniej, do tego, żeby to zmienić. Zacznij mówić prawdę. Zacznij powtarzać sobie: jestem wartościowym człowiekiem, jestem pewnym siebie, jestem zdecydowany, osiągnę swoje cele, zrealizuję swoje plany. I powtarzaj to tak często, żeby zostało to w twojej głowie przyjęte jako fakt. To nie jest okłamywanie siebie, bo jesteś wart wszystkiego. Gdybyś, tu taka informacja dla ciebie, gdybyś nie był tego wart, nie istniałbyś. Wszystko, co zostało stworzone na tym świecie, jest po coś, ma konkretny cel i ty tak samo. Wszystko, co jest na tym świecie, jest dla ciebie i ty to możesz osiągnąć, zrealizować cokolwiek, o czymkolwiek sobie zamarzysz. Dlatego pamiętaj o tym i zmieniaj swoje nastawienie, swoje myśli i zacznij mówić sobie prawdę. Taka mała wisienka na torcie. Kiedy najlepiej mówić sobie takie rzeczy? Wiedząc o tym, w jaki sposób działa umysł i w jaki sposób musisz go przekonać, musisz przekonać swoją podświadomość. Dlatego najlepiej mówić sobie jestem pewny siebie, zdecydowany i konkretny z samego rana lub przed zaśnięciem. Dlaczego? Ze względu na to, że twój, twoja podświadomość jest jeszcze delikatnie zaspana. I gdy ty sobie w ciągu dnia na przykład teraz powiesz, jestem zdecydowany i osiągnę swój cel, twoja podświadomość ci powie, tak, próbowałeś już wielokrotnie, jakoś się nie udawało. Dlatego tutaj chodzi o to, żeby była lekko zaspana. Jeśli dopiero co wstaniesz i powiesz sobie, dzisiaj zrealizuję swoje cele albo dzisiaj osiągnę wszystko, co sobie zaplanowałem, twoja podświadomość powie, no dobrze, dobrze. Wieczorem dokładnie to samo. Dlatego pamiętaj, zacznij mówić do siebie prawdę. Zacznij mówić rano i wieczorem i zobaczysz w ciągu paru kolejnych dni, może tygodnia, zaczną się zmieniać dookoła ciebie wiele rzeczy, zaczniesz je zauważać. Bo pamiętaj, twój czas jest teraz.